Gdyby porównać rozpoczęte przed 3 laty inwestycyjne przepychanki z koleją do walki bokserskiej, przeszła ona właśnie do kolejnej rundy. Z pierwotnych 7 spółka PKP PLK zostawiła do wyboru dwa warianty znokautowania Legionowa i powiatu kolejami dużych prędkości. Analiza wielokryterialna, uwzględniająca m.in. czas przejazdu oraz ingerencję w zastaną infrastrukturę, wskazała na korytarze numer 4 i 6. W połowie marca podczas kilku spotkań inwestor postanowił przedstawić je mieszkańcom. Frekwencja w sali widowiskowej legionowskiego ratusza odzwierciedlała ogromne zainteresowanie, jakie budzi całe to kontrowersyjne, forsowane przez rząd przedsięwzięcie.
Dziękuję, żeście poświęcili swój czas i tutaj dzisiaj jesteście, bo temat jest naprawdę ważny. Temat może zniszczyć czy obniżyć wartość wielu nieruchomości na terenie naszego miasta, dotyczyć może wielu, wielu, wielu mieszkańców i myślę, że nasza postawa, nasza tutaj obecność jest dla tych decydentów, czy z PKP, czy PLK, czy tych politycznych decydentów, jest bardzo ważna i tak jak nam udało się w Legionowie zatrzymać ustawę metropolitalną, tak mam też głęboką nadzieję, że uda się zatrzymać tą niepotrzebną inwestycję.
Ci, którzy liczyli na poznanie jej detali, od razu musieli przełknąć łyżkę dziegciu. Przedstawiciel pracującej dla PKP PLK firmy Databout stwierdził krótko: to niemożliwe.
Jesteśmy na etapie dokumentacji przedprojektowej, co w dużym stopniu ma wpływ na ograniczenie szczegółowości niektórych informacji. To jest pierwsza sprawa, czyli nie jesteśmy na etapie konsultowania projektu, gotowego projektu, projektu budowlanego. Jesteśmy jeszcze na długo przed postępowaniem środowiskowym dla tej inwestycji.
Jak powiedziano, chodzi w niej głównie o zwiększenie oferty przewozowej i częstotliwości kursów aglomeracyjnych i regionalnych. Ma ona też sprawić, że rozkłady jazdy będą lepiej odpowiadały potrzebom pasażerów.
Takie dostosowanie infrastruktury torowej pozwoli przede wszystkim też na separację ruchu aglomeracyjnego, regionalnego, dalekobieżnego oraz ruchu towarowego. Ponadto warto wspomnieć również o rozwoju transportu kolejowego, tutaj rozumianego jako tego ekologicznego środka transportu, który pozwala na uniknięcie kongestii transportowych, jak również na nieponoszenie opłat z tytułu opłat parkingowych w mieście.
Na uwagę, że raptem kilka lat temu zakończono modernizację linii nr 9 z Warszawy do Gdańska, a już rozważa się kolejną przebudowę, reprezentantka spółki PKP Polskie Linie Kolejowe odpowiedziała następująco.
Musimy wszyscy pamiętać, że planowanie tamtej inwestycji trochę odbywało się w innej rzeczywistości, czyli tak naprawdę na początku roku 2000. Wówczas niestety transport kolejowy był w odwrocie.
Teraz natomiast, co potwierdza sporządzony w 2019 roku masterplan dla warszawskiego węzła kolejowego, sytuacja uległa zmianie. Stąd ochota PKP PLK na następną inwestycję. Głównym elementem poświęconych jej konsultacji była obszerna prezentacja proponowanych przebiegów linii kolejowych i omówienie trudności związanych z ich realizacją. Później oddano głos zaniepokojonym tym, co usłyszeli, mieszkańcom.
Ja chciałam się spytać, ile jest budynków do wyburzenia, do wysiedlenia ludzi i jakim to jest kosztem?
Na krótkie pytanie krótka też była odpowiedź.
Jeżeli mówimy o budynkach mieszkalnych w obszarze Legionowa, to jest to na poziomie około 9 budynków.
Informacje dotyczące konkretnych adresów jednak nie padły, wskazano tylko miejsca, gdzie jest możliwe wywłaszczenie związane z realizacją inwestycji celu publicznego. To oczywiście zrodziło mnóstwo innych pytań, choćby o wpływ rozbudowy na komfort życia ludzi mieszkających w pobliżu torów.
Na którym etapie studium wykonalności Państwo będą wykonywali analizy na przykład hałasu, czyli tych oddziaływań, które nie są związane z fizyczną ingerencją w teren, ale jednak wpływają również na dotrzymanie na przykład norm, tak, środowiskowych?
Tak, to jest druga rzecz, której nie dopowiedziałem, bo odnośnie zabezpieczeń jeszcze, to oczywiście analiza hałasu i cała analiza środowiskowa będzie przeprowadzona.
Dokładny profil wysokościowy linii kolejowej i dróg zostanie określony na późniejszych etapach i wtedy dopiero będziemy mogli ze znaczną dokładnością, tak, wskazać państwu czy urzędowi, jak będzie się rozchodziła linia czy tam fala akustyczna.
Tyle samo konkretów padło w kwestii generowanych przez pędzące składy drgań.
Jeżeli chodzi o dokładne analizy drgań, zostaną one wykonane na kolejnym etapie, jeśli taki nastąpi, jeśli inwestor podejmie decyzję o dalszej realizacji zadania. I analizy drgań wówczas zostaną zweryfikowane przez organy wydające decyzje środowiskowe.
Sporo obaw uczestnicy konsultacji mieli też o planowaną budowę tunelu, którym pociągi miałyby pędzić pod Legionowem. Jego powstanie, jak przyznano, pozbawiłoby miasto około 1,5 hektara lasu. Według specjalisty z firmy Databout konstrukcja byłaby raczej drążona i nie powinna wpłynąć na kondycję znajdującej się nad nią infrastruktury.
Biegnie też pod budynkami. To nie jest jakiś ewenement odnośnie budowy tunelu, dlatego że no, całe metro w Warszawie też się buduje pod budynkami i nic się nie zawaliło póki co.
To akurat prawda. Generalnie jednak mieszkańcy mają nadzieję, że zawali się cały projekt pod nazwą Zwiększenie przepustowości na odcinku Warszawa Wschodnia-Nasielsk.
Te konsultacje, ten projekt prawie kosztuje 6 milionów złotych.
I naprawdę nie brnijmy dalej, bo my absolutnie zrobimy w imieniu tych mieszkańców absolutnie wszystko, żeby ta inwestycja nie została zrealizowana.
Sięgając do lokalnej historii i teraźniejszości, prezydent Legionowa wyraził też wątpliwości dotyczące inwestycyjnego potencjału kolei.
Myślę, że jesteśmy pierwszym miastem w Polsce i jedynym, które samo wybudowało dworzec kolejowy, bośmy się nie mogli doczekać od kolei, żeby to zrobiła. Sami teraz w połowie z naszych pieniędzy budujemy tunel, sami wyremontowaliśmy stację Legionowo-Piaski, sami wybudowaliśmy kładkę, bo nam obiecaliście kładkę, przejście bezkolizyjne Parkowa Wyszyńskiego. Zgodziliśmy się na likwidację. Sami musieliśmy wyjąć 3 miliony złotych i to zrobić. Sami musieliśmy wybudować Nowobarską, mimo uzgodnień, że będzie rondo przy wylocie. Mówicie tutaj o 6 latach. Tunel na przystanku był budowany, mały 400-metrowy tunel był budowany 4 lata. Teraz budujecie trzeci rok, 1,5 kilometra po starym śladzie torów do Zegrza i końca absolutnie nie widać.
Co do terminu realizacji któregoś z korytarzy przez Legionowo i powiat, czas trwania robót będzie zależny od ich, jak to ujęto, fazowania. Mają się one jednak zakończyć do 2030 roku, a pierwsze pociągi pomknęłyby po nowych torach 6 lat później, jeżeli rzecz jasna spółce PKP PLK nie minie pociąg do tej tyleż gigantycznej, co zbędnej inwestycji.